Hello guys and welcome back to my channel. Po kilku dniach ciężkich struktur, takich jak conditionale, czy passives, czy reported speech, przechodzimy sobie do czegoś przyjemniejszego. Wręcz powiedziałabym do takiego common mistake, bo bardzo dużo ludzi myli przysłówki z przymiotnikami. I trochę nie wiem, z czego to wynika, bo my też mamy i przysłówki, i przymiotniki i działają one pretty much the same, ale no jednak okazuje się nie być to takie proste i that's okay, wyjaśnimy sobie to wszystko dzisiaj. Więc jeżeli zastanawiasz się, dlaczego mówimy she's a good singer, ale she sings well, to właśnie dzisiaj Ci to wszystko wyjaśnię. Let's go. Zacznijmy sobie od tego, czym są przymiotniki. Przymiotniki to adjectives, czyli słowa, które opisują nouns, rzeczowniki. Tak samo jak w języku polskim. Czyli będą odpowiadać na pytanie jaki, jaka, jakie, który, który, która, który, która, które i ile. Czyli a big house. Jaki dom? Duży. Three apples. Ile jabłek? Trzy. The first day. Który dzień? Pierwszy. Ok? That's clear so far. Hopefully. W angielskim też przymiotniki zawsze występują przed rzeczownikiem. Na przykład a beautiful garden. Piękny ogród. Albo an interesting book. Interesująca książka. Ok? Mamy. Z kolei przysłówki to adverbs i one określają na przykład czasownik, czyli jak coś się dzieje. She runs fast. Jak biega? Szybko. He speaks clearly. Jak mówi? Wyraźnie. Adverbs będziemy też używać do opisywania przymiotników, czyli na przykład she's extremely happy. Ona jest jak niezwykle, jaka szczęśliwa. Widzimy to. Widzimy. I też inne przysłówki, czyli kiedy, gdzie, jak często. Na przykład he always arrives late, czyli on zawsze przychodzi późno, albo she works here. Ona pracuje tutaj. I teraz jak tworzymy adverbs? Zasada jest taka, raczej uniwersalna, że dodajemy ly, czyli quick, quickly, happy, happily. Nic skomplikowanego, prawda? Mamy też wyjątki typu fast, też jest fast. To jest to samo słowo jako przymiotnik i jako przysłówek. No i na pewno znane Ci good, które jest przymiotnikiem, i well, które jest przysłówkiem. Ok? No i teraz tak. Mamy takie typowe błędy. Jeden, pierwszy z najbardziej typowego błędu to jest mieszanie good i well. Przykładowo, she is a good cook. Ona jest dobrą kucharką. Good opisuje Cook. Pamiętajcie jeszcze jedna rzecz, taki disclaimer. Cook to jest gotować i kucharz. Kucharz to nie jest cooker. Cooker to jest kuchenka. Uważajcie na to, bo to jest bardzo common mistake, że ludzie mówią she's a cooker. Nah, she's not a cooker, she's a cook. Pamiętamy o tym, dobrze? Ale she cooks well. Well opisuje czasownik gotować, więc ona gotuje jak dobrze. Okay? Be careful. Drugim częstym błędem jest mieszanie hard i hardly, bo na przykład powiemy she works hard. On pracuje ciężko. Ale kiedy powiemy he hardly works, to oznacza, że on prawie w ogóle nie pracuje. Hardly używamy, kiedy chcemy powiedzieć, że coś się prawie nie dzieje. No, na takiej zasadzie, że he hardly works, no on prawie nie pracuje. Hardly ever też będzie oznaczało, że rzadko kiedy, hardly ever, prawie, prawie nigdy. O, trochę tak. I to fast, które też słyszę czasami fastly, no nie, she is a fast runner i tak samo she runs fast. W obu tych przypadkach zostawiamy fast tak jak jest. Nie będziemy nic tutaj odmieniać. No i jak to się ma do zastosowania w mowie codziennej? Przede wszystkim musimy pamiętać, czego używamy do czego, bo ja bardzo często słyszę zdania typu she sings beautiful. No nie, she sings beautifully. Czyli jeżeli opisujemy ludzi i rzeczy, to musimy zwrócić uwagę, w jaki sposób to robimy. Bo na przykład, jeżeli chcemy powiedzieć, że ona jest jakaś niezwykle mądra, to też powiemy, że she's incredibly smart. I tutaj przysłówek opisze nam przymiotnik, bo nie możemy użyć dwóch jakby przymiotników obok siebie. W sensie możemy, ale no to one wtedy muszą oba opisać nam rzeczownik, a za pomocą przysłówka możemy też opisać inny przymiotnik. Albo na przykład that's a very funny story. Tak samo. Jak wskazujemy częstotliwość czegoś, to też powiemy I always drink coffee in the morning albo she rarely goes out on weekends. I wyrażanie emocji. Tutaj też powinniśmy zwrócić na to uwagę. To jest właśnie ten przykład z tym, że you sing beautifully, a nie you sing beautiful. Żeby było beautiful, to musielibyśmy powiedzieć you sing a beautiful song na przykład. Albo nie wiem, he looks so happy. To tutaj możemy użyć sobie przymiotnika, tak jak to powinno być. Więc teraz, jako zadanie dla Ciebie, Twój homework, wypiszę Ci w przypiętym komentarzu kilka różnych słów i będę chciała, żebyś stwierdził, czy jest to przymiotnik, czy jest to przysłówek. I co więcej, zadanie numer 2, napiszę kilka zdań, które potrzebuję, żebyś przekształcił w drugą stronę. Czyli jeżeli ja w moim zdaniu używam przymiotnika, to chcę, żebyś przekształcił to zdanie z użyciem przysłówka i na odwrót, czyli jeżeli ja używam przysłówka, to chcę, żebyś stworzył to zdanie z takim samym sensem z użyciem przymiotnika. Pamiętaj też, żeby nie zapomnieć o pobraniu darmowego e-booka z ćwiczeniami i teorią. Pamiętaj też o tym, żeby zasubskrybować ten kanał i kliknąć łapkę w górę, bo pokazuje mi to, daje mi to motywację do działania i pokazuje, że to, co robię, ma sens i jest dla Was przydatne i wszystkie te darmowe materiały są rzeczywiście dla Was useful. Więc pamiętajcie o tym, proszę. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku Gramatyki pod choinką. Trzymaj się, do zobaczenia. Powodzenia w nauce. Cześć!